Drugie, no, secondary skills. Secondary skills to jest bodajże farma, czyli po prostu mm, tak jak w, tak jak w WoWie, tak i tutaj jest system craftingu jakichś pobocznych itemów, gemów i innych gówien, nie? Tak tutaj też to jest. Oprócz tego mamy jeszcze Guild War Skill, to są skille mm, działające tylko jak jesteśmy pod, jak widzicie, pod P V P i jeśli posiadamy gildię. Integrated Skills e, to są skille, e, które chyba działają na tej zasadzie, że jeśli jesteśmy w party, to możemy zbierać, że tak powiem, punkty party i nam się odblokowują to takie jakieś, sorry, integrowane umiejętności. Więc działa po prostu to na tej zasadzie, jak tu widzicie, nie? No i tu mamy sloty na takie cztery dodatkowe umiejętności. To nie są jakieś szałowe, te integrated, ale zawsze to jest jakiś konkretny, jakiś, dodat-, jakiś dodatkowy bonus po prostu do naszej bazy wszystkich umiejętności, których i tak jest po prostu od cholery. No bo patrzcie tutaj, te mamy dwa kolory skilli, nie? Znaczy w sumie trzy, ale srał to pies. W każdym razie skille dzielą się na te, które, mm, które są aktywne i używamy je za pomocą hotkeyów, chyba że mamy opis, że możemy na przykład z prawym przyciskiem myszy coś użyć i strzałką do przodu, czy w trakcie skoku, nie? I mamy pasywy, które używamy za pomocą shifta, czyli tumbla, czyli nie wiem, uniku, albo coś, nie wiem jak to nazwać, nie?
자, 뭐라고?
Wiecie, o co chodzi. E, mamy jeszcze fioletowe skille, to są ulty. To są tylko ulty i tak to jest zrobione. E, I możemy też zdobywać umiejętności, które, e, którymi władał e, dany boss na heroicznej instancji. Oczywiście mm, to nie jest tak, że dostaniemy w pełni ten, w pełni ten sam skill, ale dostaniemy na przykład jakąś jego część. Ja w-, na przykład coś takiego zdobyłem swoim um, asasinem, że <clears throat> kończąc Minotaur's Nest dostałem umiejętność taką, że wypuszczam z siebie, że tak powiem, byka, który taranuje i ogłusza wszystkie jednostki. Ma tam jakąś ogromną szansę na to, że właśnie je ogłuszy i to jest ten taki dodatkowy bonus. Sam skill w sobie nie zadaje jakoś, nie zada, nie zadaje w sobie jakoś szalonego damage'u, ale po prostu ogłusza i to jest taki dodatkowy bonus, nie?
이러지 마요.
No i wszyscy bossowie, których się napotka w heroicznych instancjach, mają takie umiejętności i one są do zdobycia. One są bardzo legendarne i ciężko je wydropić, no bo są dodatkowe umiejętności po prostu, nie?
들이대지 말아요.
Tak to wygląda w przypadku mojej postaci, która jest na dwudziestym szóstym levelu, nie?
한 번 더요. 내 거야. 다 내 거야. 고통과 죽음의
Skille wyglądają bardzo przyjemnie, muszę powiedzieć.
안 하실래요?
I naprawdę nie mam się do czego tu przyczepić. Jeśli dochodzi do walki, to jest to zajebiście efektownie, jak na przykład w tym przypadku używam jedynki, która zasysa wszystkie moby do środka, a potem rozpierdala je po mapie i oczywiście wszystkie umierają. No bo po prostu outleveluje daną instancję, czy nawet jeśli bym wszedł na instancję na ten sam level, to i tak, tak samo by się stało, bo po prostu ten skill zadaje damage co chwilę, nie? Większość skilli w ogóle mm, z levelem dwadzieścia sześć plus jest robiona tak, że na przykład e, wygląda to tak, jakby skill e, zadawał damage tylko raz, ale e, w rzeczywistości jest, jest to tak, że stawiasz dany skill na ziemi, znaczy stawiasz, nie? Puszczasz dany skill jak w tym przypadku i to wyglądało tak, jakby każda łapa miała e, zadać mm, jedno, e, jeden raz obrażenia i to całe samo wciągnięcie zadać drugi raz obrażenia, ale to tak nie jest. E, to wygląda tak, że mm, mamy, mamy taką umiejętność i taki skill zadaje damage kilkanaście razy, bo e, tych łap jest od cholery i każda łapa może e, uderzyć tego samego przeciwnika, jeśli on jest w centrum, że tak powiem, wydarzeń, nie? A plus to, że jeszcze wybuch rozpierdoli, zrobi swoje, nie? Oczywiście to wszystko nie jest takie efektowne jak w, w tych świeżych grach, gdzie po prostu mózg aż kipieje od tych efektów. I ja naprawdę żygam na te gry, bo yy, jakoś te efekty mnie tak nie bawią. Ja jestem takim... Mm, mnie bawią stare gry. Jestem z, z gatunku ludzi, którzy urodzili się na Herosach trójce, dwójce i jedynce. Znaczy z jedynką tu przesadziłem, na trójce i dwójce. I całe życie grali właśnie w te Herosy mm, i w Diablo dwa. No i właśnie tak jest, że nawet jak Diablo dwa wyszło tam ileś lat temu, dziesięć czy jedenaście, chodzi mi tu o Lord of Destruction w sumie, tak ja nadal gram w Lord of Destruction. Oczywiście ja nie mówię tu o tym Lord of Destruction takim e, nice e, <clears throat> globalnym, że tak powiem, nie? Tylko mówię tu o Lord of Destruction zmodowanym, bo nie chciałoby mi się już grać w oryginalną wersję Lord of Destruction, tylko używam do tego po prostu modów, żeby sobie tą grę ulepszyć. Tutaj nie ma modów, tutaj mamy prywa-, a w D N nie ma modów, tutaj mamy prywatne serwery, które działają jak zawsze na takiej zasadzie, że albo mamy inny content itemów, albo mamy zwiększony exp drop rate, inne chuje muje dzikie węże, ceny w marketach, albo po prostu mamy combo wszystkich rzeczy, jak to dzieje się w przypadku na przykład World of Warcraft i ich prywatnych serwerów.
E, oprócz e, tego wszystkiego mamy jeszcze jedną rzecz dostępną w tej grze, jest to Extractor. Działa na tej zasadzie, e, dobra, inaczej, e, działa na tej zasadzie, jeśli jesteśmy na globalnym serwerze, bo tutaj to jest spierdolone. E, działa to na tej zasadzie, że wsadzamy a, chyba niebieskie i wszystko, co jest powyżej niebieskich itemów, i to nam wychodzi expected items, nie? E, ja tu nie mogę nic wsadzić, bo nie mam akurat itemów, które mógłbym mi tam wpakować. Znaczy mam tutaj w sumie pomarańczowe, ale no zresztą w sumie mogę, mogę wam pokazać, na jakiej zasadzie to mogłoby wyglądać. Myk i mamy expected items. Tutaj nie piszę, w jakiej ilości wypadnie ten, mm, ten kryształ, ale to jest tak zrobione, że im, level, im item ma wyższy level, czyli ym, to plus sześć jak w moim przypadku, im to jest większe, tym więcej mamy e, tego salvage'u, tego gówna z tego itemu, nie? No i myślę, że w tym momencie... A, jeszcze jedno. E, mamy tu jeszcze pasek fa fatigue. Nie wiem, kuźwa, jak to się czyta w sumie, mm, który powoduje, że jeśli zejdziemy do zera, to e, nie możemy wejść do żadnej instancji. Wydaje się chujnią, ale <clears throat> gwarantuję wam, że grając załóżmy dziesięć piętnaście godzin i nie robiąc heroicznych instancji, nie jesteście w stanie wyzerować fatigue. To jest po prostu hardcore. I druga sprawa, fatigue resetuje się każdego dnia o dziewiątej rano. Jest jeszcze weekly fatigue, który się resetuje w sobotę o dziewiątej rano. Weekly fatigue daje nam dwa tysiące, daily osiemset dziesięć. I załóżmy, że wchodzimy do instancji na Abyss, to jest najwyższy poziom trudności instancji. I taki, taki poziom e, wyżera nam właśnie taką ilość fatigue, nie? Tu mamy dwanaście, Abyss chyba jeśli by tu był dostępny, to by dawał, to by nam brał piętnaście czy coś w tym stylu. Nie ma, bo to jest po prostu początkowa instancja. Żeby ktoś sobie nie pomyślał, że jest rozpierdolem i byłby w stanie zniszczyć na początku tego bossa, duo tych bossów na Abyssie, nie byłby w stanie, zostałby zmiażdżony, straciłby wszystkie scrolle, zdołowałby się i by odinstalował grę, bo myślał, że jest, bo pomyślałby sobie, że jest tępym chujem, który nie umie grać. Ta gra jest ciężka na początku, dla ludzi, którzy w nią zaczną grać, może być ciężko, to jest normalne. Sam nie byłem jakimś zajebistym prosem w tą grę na początku, dostawałem cięgi.
Może nie na normalu, ale jak grałem na hardzie albo na masterze, jeśli, e, jeśli były dostępne, dostawałem wpierdol, ginąłem kilka razy, potem wszedł Abyss, dostawałem jeszcze większy wpierdol, a potem już nauczyłem się budować postać i po prostu yy, tak balansować w trakcie walki tą postacią, by moby mnie nie uderzały, bo mimo wszystko, że Abysy to e, zwykłe instancje na Abyssach, to nie są heroiczne instancje, a mimo wszystko tego moby mają znacznie większy damage niż na poziom wcześniej, czyli na masterze. No i bossowie występują zawsze w duo. To jest ten e, mankament tego wszystkiego, nie? No i mają e, życie razy cztery w przypadku zwykłych instancji. Życie bossów e, na heroicznych jest zwykle razy pięć, znaczy mamy pięć pasków, nie? Albo nawet osiem. Ale mamy bossów pojedynczo, ewentualnie jakieś hordy mobów e, wychodzące z jakichś portali, czy chuj wie czego. Myślę, że w tym momencie to tyle na ten temat. Przedstawiłem Dragon Nesta e, takim jakim jest e, i na globalnym serwerze, i tutaj. Tu są bugi, no bo to jest prywatny serwer. Na globalnym bugów nie uświadczycie. No chyba że jakieś takie, nie wiem, bugi tego typu, że nagle coś zobaczycie e, przez ścianę, bo się jakoś filmik źle wczyta, czy chuj wie co, ale e, zważcie na to, że ta gra ma mm, cztery lata. No w sumie można powiedzieć, że nawet pięć, jeśli by liczyć tą edycję e, azjatycką, o tak to powiem. E, to nie spodziewajcie się jakichś graficznych zajebistości. O, ich tu nie znajdziecie, zresztą widzicie, jak wygląda świat. Mi się on podoba bardzo. Lubię, jak e, zbudowana jest tak mapa właśnie. To nie jest efektowne. I na chuj mi te efekt, i na chuj mi ta efektowność. W tej grze e, niepotrzebne są efekty. Oczywiście inaczej pewnie będę mówił, jak zobaczę D N A dwójkę. To pewnie mi szczena opadnie, bo on też wychodzi i wychodzi w dwa tysiące szesnastym bodajże. I będę w niego na pewno napierdalał, chyba że będzie, um, jak to się nazywa, prepaidowe. To nie ma szans, ja nie będę płacił co miesiąc, czy tam co trzy miesiące, czy rok jakiejś pierdolonej ilości pieniędzy, żeby sobie pograć w grę. Mam nadzieję, że D N dwa będzie zrobione na tej zasadzie jak D N jeden, czyli będzie content za pieniądze, ale będzie on dostępny też w zwykłych marketach i człowiek, który spędzi jakąś tam ilość czasu, będzie miał dostęp do wszystkich itemów.
To tyle z mojej strony. E, to był opis tego, jak wygląda D N, e, pod każdym możliwym aspektem. Możecie to sobie mm, e, otagować, nie wiem, nazwać Beginner Guide czy First Impression, nie wiem, jak chcecie, tak chcecie. E, ja to i tak chyba nazwę coś w stylu właśnie Beginner's Guide, ale to jest takie... To nie jest Beginner's Guide, to jest, to jest coś innego, to jest taki opis gry. Ani to nie jest First Impression, bo First Impression to bardziej dotyczy gier, które wyszły albo wyszły, nie wiem, pięć godzin temu, albo um, ma się dostęp do alfa, ewentualnie beta testów. W każdym razie to było D N na prywatnym serwerze, serwerze, serwerzu, kurwa mać, już mi się pierdoli język, za dużo gadam. Na prywatnym serwerze Oracle. E, opisy do tej gry będą pod linkiem. Jak będziecie chcieli, no to miłej zabawy. Jak będziecie mieli jakieś problemy, to walnijcie posta pod linkiem, pod e, tym filmikiem. Ja spróbuję wam pomóc w, e, w rozpierdoleniu tych problemów. E, ja jestem Cadros e, z T S S Team, czyli Two Siders Stream. Robię to z moim kumplem Szafką. Jestem z imienia Wojtek, mój kumpel to jest Kuba, więc jeśli się, że tak powiem, um, nasz kanał rozbuduje, to e, możecie nas nazywać jak chcecie, albo imionami, albo ksywkami, inaczej nie radzę, e, albo po prostu T S S, bo tak też, e, tak też możecie, bo to jest nasza taka globalna nazwa, Two Siders Stream, nie? To chodzi o Twitcha i o to, że będziemy streamować prawdopodobnie we dwójkę. Także ja dziękuję za oglądanie. Ciao i have fun, jeśli zaczniecie grać w D N A.